ZumiWideo prezentuje.
ELITE, Centrum Laseroterapii i Modelowania Sylwetki, to renomowane centrum, w którym eksperci od przeszło 10 lat oferują swoją wiedzę, doświadczenie oraz najlepsze technologie. W przyjaznej atmosferze i komfortowych warunkach zespół lekarzy, pielęgniarek i kosmetyczek fachowo ocenia każdy problem i proponuje odpowiednie zabiegi. Specjaliści ELITE wskazują drogę do wymarzonej, harmonijnej figury oraz skutecznie pomagają zaradzić mankamentom urody. ELITE zaprasza na zabiegi laseroterapii, a w szczególności depilacji laserowej, zamykania naczyń, fotoodmładzania, usuwania blizn i rozstępów, zabieg niechirurgicznego liftingu skóry, zabiegi likwidujące miejscowy nadmiar tkanki tłuszczowej i zwalczające cellulit, zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, makijaż trwały, kontur make-up, aplikacje przedłużania i zagęszczania rzęs. ELITE to także autoryzowany instytut sothys z pełnym menu kosmetycznym tej prestiżowej marki obejmującej zabiegi podstawowe, specjalistyczne, instytutowe oraz programy pielęgnacji domowej. Zapraszamy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.